Ale boisz się tego materiału?
Podejmiemy. Nie, no ja tak jak mówiłam, że to są wszystkie jakieś takie rzeczy, znaczy ja w ogóle pytałam się nawet moich znajomych, czy ja zrobiłam coś bardzo złego w życiu.
Partnerem odcinka jest Letyshops. Jest to serwis cashback, za którego pośrednictwem możecie robić zakupy internetowe. Dzięki Letyshops część z wydanych przez Was pieniędzy na zakupy po prostu do Was wróci. Polega to na tym, że sklepy w zamian za promocję oddają Letyshops pewną prowizję za Wasze zakupy. Potem część z tej prowizji serwis oddaje Wam. Odzyskane w ten sposób pieniądze możecie wypłacić sobie na konto bankowe lub PayPal. Na Letyshops jest już bardzo dużo sklepów, w tym takie giganty jak AliExpress czy Allegro. Od dziewiątego do piętnastego maja trwa na Letyshops Fashion Week. Takie sklepy jak eobuwie, Zalando, Modivo czy Sinsay mają do piętnastego maja powiększone cashbacki. Przygotowana na konfrontację?
Dobry, cześć. Ja się ubrałam pięknie dla ciebie.
Bardzo mi miło.
No.
Ale Laluna to tak myślałem, że poddymi jak mnie zobaczy, ale nie. Tak spokojnie. Kurwa, jeszcze szaty z Ring Girls dostać, wyobrażasz sobie?
No to fajnie, stary.
Jaki brak szacunku!
A...
Wydaje mi się, że Boxdel się bardziej boi tej konfrontacji z Laluną niż Laluna. No. Już mi gadał, co, co tam wymyślili, to ja się cieszę, to co wymyślili, bo straszne głupoty.
Znaczy nie, fajnie, żeby oni też się wypowiedzieli na ten temat, no nie?
No tak, tak.
No bo to...
I właśnie pytałem, co wymyślili w obronie, nie?
Bo, bo, bo po to są włodarze, wiesz, żeby zabierać głos, no.
A Boxdel do mnie, że ja też przeszłamałem prawo, bo na tramwaju na przykład jechałem, zatrzymywałem ruch, nie? Ale to kurwa nie był skam. <laughs> Więc właśnie chcę, żeby to była fajna konfrontacja. Cześć robocie, cześć robocie.
Cześć. No właśnie, zrobimy ci negocjacje, czemu nie walczysz, tak jak, tak jak Ferrariemu.
Ja już mam, przy, mam już przygotowanego doktora. I będziemy cię badać. Jest, jest, będziesz wjeżdżał do tej tuby.
Chyba Robert nie oglądał tej konferencji, ten z Ferrari.
Nie oglądałeś tej konferencji.
Nie, potem widziałem.
Tak. Jak do tego doszło?
To dzisiaj...
Od uderzeń?
Najpierw dostałem tego haja, nie? Co mnie zgasił.
No.
E, I mnie tam, wiesz, czułem, że coś jest, boli mnie trochę, nie? Potem ja uderzałem prawy sierpowy, ileś czasu później, tam nie wiem, parę dni. I zostałem już, nie? Bo czułem, jak mi coś strzeliło, nawet trener słyszał z boku, jak mi strzeliło coś w kręgosłupie, nie?
Mhm.
Ale mnie to bolało, a nie, nie miałem prądów, nie? To zacząłem chodzić do fizjo i brać przeciwbólowe leki. I fizjo, byłem u dziewięciu w cztery dni, mi kurwa strzelali z kręgosłupa i tak dalej. I po każdym fizjo czułem się gorzej. I już była taka sytuacja, że jak schodziły przeciwbólowe, to miałem w chuj prądy, nie? Więc wiedziałem, że coś nie tak.
Mhm.
Zrobiłem rezonans. Jeden mówi, że pęknięcie, inny, że złamanie, trzeci, że zerwany mięsień, czwarty, że skręciłem kręgi, każdy kurwa co innego, oglądając ten sam rezonans.
Mhm.
A i mówię tak, chuj. Poszedłem do lekarza niby najlepszy, do jakiegoś Legionowa, on mówi: Robert, daję ci blokadę, możesz walczyć. Okej. Poszedłem rano na trening, napierdalam obrotówki na przeciwbólowych, a tych kureckich, opioidowych, tych ala tramali.
Mhm.
No i nagle to zeszło i stary, myślałem, że mam jakiś paraliż, kurwa. Zrobiłem jeszcze jeden rezonans, a tam kurwa takie złamanie z przemieszczeniem. I teraz nie wiem, czy złamałem przy uderzeniu, czy fizjo mi złamało, ten mówi, że na pewno fizjo mi złamało, jak miałem dziewięć zabiegów i mi strzelali, a tam było pęknięcie, a te kurwy po prostu źle odczytywali rezonans.
Mhm.
A na drugim to tak widać, no przecież debil, to widzi, że tam jest złamanie straszne, nie? Także trzy miesiące nie mogę się ruszać.
Ale wrócisz do zdrowia całkowitego? Ale tak to wrócisz.
No tak, ale jeden cios powiedzieli, jeden cios i miałbym wózek, nie?
I będziesz chciał walczyć?
Teraz z tym, tak.
Tak?
Jak najbardziej federacja yy, usunie Lalunę, jeśli okaże się, że owe dowody są prawdziwe. Na obecną chwilę no jest to po prostu opinia na opinię, opinia kontra opinia.
Dziękuję bardzo.
Tak więc jeżeli...
Czyli dla siebie te filmy, które się pojawiły w internecie i porównywanie zdjęć, że identyczne są tu, tam, to jest opinia, a nie dowody.
Ja nie jestem nawet na bieżąco z tą, z tą sprawą za bardzo.
Aha.
Większy niż mój. O, cześć.
I co, dla niego to bezpieczne, tak? Tutaj być tak ten...
Ona występowała na klipach nieraz i w ogóle.
A jakby capnął kogoś, to...
Znaczy no po prostu byłoby ugryzienie i tyle, no wielkości tej głowy, także nic wielkiego.
Ale ma zęby czy nie? A często potrafi kogoś capnąć?
Wiesz co, ten wąż jest dziesięcioletni i już występował w iluś tam teledyskach, w różnych takich akcjach tego typu, więc jak ktoś chce mieć zrównoważonego węża, to ten.
Mamy do czynienia, mamy do czynienia z Witoldem Flusikiem i to nie jest byle jaka osoba.
No. Bo mam też takie, które wyskakują na mnie.
Git.
Nie. A jak twoje wrażenia?
Wszystko było git. Druga część. Ty byłaś na drugiej? Nie, na, na pierwszej.
Pierwszej.
Pierwsza spoko. Druga... Fajnie, że tam powiedziałaś, że coś o federacji.
Patologia, <laughs> że odchodzi od patologii, a tutaj tak trochę patologiczne.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. No to to było spoko.
To dobrze, to dobrze było.
Ale ja myślałam, że tutaj moja przeciwniczka się odpali i na mnie najedzie, ale właśnie jestem w szoku, że taki szacunek okazała.
Mhm. Nie, ona dzisiaj bardzo defensywnie zagrała.
Ocieplanie wizerunku, nie?
Tak.
No.
Ale zobacz, jak mnie psychologicznie rozgrali. Pełno ludzi od niej. Za każdym razem coś powiedziała brawo.
Bardzo, ale bardzo dobrze, że to powiedziałeś na głos.
Aha.
Bardzo mi się to podobało.
No, ale ja też
Fajnie grali, bo to słychać mi.
Szeli, Szeli, kurwa, w prokuraturze wbił.
Aha, aha.
E, wiesz, to znaczy nie wiem, czy to co było dogadane, ale oni w jednym klubie, w Artnoxie chyba oboje ćwiczą, nie?
Oni chyba tak na spontanie. On miał mieć to na swoją część.
No, no nic, no trzeba będzie poza, poza konferencją to rozwiązać pewnie i tyle, nie?
Nie no, ale ja nie, ja nie idę do prokuratury, nie, nie będę takich rzeczy robił.
No nie, no to wiadomo, że nie.
To bardziej Boxdel, nie? Znaczy, Boxdel zakazał.
niespełnione marzenia o zostaniu policjantem.
Co zakazałem?
Że mówisz, nie dotykaj Laluny, bo wypierdolę cię Sylwek z federacji. Nie było tak?
Je, jeszcze raz, jak?
Powiedziałeś, że Sylwek, nie dotykaj w ogóle tematu Laluny, bo ci wypierdolę z federacji.
Nie, no ja w ogóle, ja w ogóle nawet nie jestem na bieżąco z tym, kurwa.
Tak, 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 tak.
Ta.
Przysięgam.
Masz kanał
Nie, Boxdel
Nie,
aferki,
wiem jak jest, nie?
ale, ale nie oglądałem, stary, przysięgam, nie wiem nic na temat tego, co się dzieje.
mordo. Ale nie da, nie da się nie wiedzieć, no siedzisz na Twitterze, screeny od Suchara, no właśnie.
Wiem tylko z tweetów, screeny, no tak, widziałem
A co, co uważasz o nich jako włodarz?
o screenach od Suchara.
No?
No kurwa, wygląda to dziwnie, nie?
No tak.
Ale żeby ocenić kogoś, musiałbym się to wyjebać, nie?
Czyli, ale to nie jest wystarczający, nie jest to wystarczający dowód dla ciebie.
Znaczy ja widziałem tylko dwa zdjęcia, że jest Gucci, Gucci.
A właśnie, mówiąc o dowodach, to ci chodzi, że na przykład, że sąd ją skaże, to wtedy, tak? Znaczy ja uważam, że ona federacji się przyda, bo jest
Wiesz, że tak się tego nie robi na YouTubie.
Znaczy, jest fajną, tak, fajną postacią, ma jedną, je, kontrakt na jedną walkę i po prostu mamy tyle rzeczy do, do gali, co robimy jeszcze, bo mamy galę za parę dni, że nie skupiamy się na tym.
fajnie dymiąca, tylko żeby właśnie nie robiła tych, tych...
Jeżeli byłaby taka sytuacja, że pojawiłoby się coś od sądu i tak dalej, no to z miejsca, bum, katujemy, no bo to już ktoś za nas zrobił robotę, nie?
Tylko sąd, no to jest, wiesz, no my za torem ósmy rok się pizgamy. Zanim sąd ci coś podejmie, to masz, wiesz.
Tak, tak, tak.
No.
A na przykład jest sprawa taka, że ona sprzedaje rzeczy jako oryginalne, które nie wyszły nigdy. Wiesz, co chodzi, że to są obvious podróbki.
Ale żeś się uczepiła tej laluny.
A dla, ciekawe dlaczego. <laughs> Ciekawe dlaczego. A ona jeszcze, tej nie słyszałam, ale chyba mnie wyzywała na początku, nie? Coś tam na mnie, na mnie mówiła.
O T J L na story.
Że hejt na nią nakręcasz, tak. No.
Dobrze, poddymione.
Tak,
Ale boisz się tego materiału?
Nie, no ja tak jak mówiłam, że to są wszystkie jakieś takie rzeczy, znaczy ja w ogóle pytałam się nawet moich znajomych, czy ja zrobiłam coś bardzo złego w życiu. Oni mówią,
Ale tam nie wyjdzie, że nie wiem, jakiegoś zwierzaka kopałyście czy coś?
Nie, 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 nie. Eee, ale wiesz, ja wsadziłam strasznie dużo energii i pracy w to, żeby być taki, taką osobą, jaką teraz jestem.
Bo powiedziała, że o, bój się, nie?
Ja miałam, wiesz, depresję, jakieś różne takie rzeczy, zaburzenia odżywiania.
Ale ona na bank wrzuci jutro ten odcinek, czy już, już gadałaś z, z menadżerem czy coś?
stany lękowe. No pewnie tak. Pewnie, pe, pewnie tak. O tym ty
A wy co, gdzie wy idziecie z Nitrem?
Na
A, no ja tylko idę...
A co, co już tu knujesz, intrygi?
<laughs> Ja tylko idę zanieść rzeczy, też lecę.
Więc no, ja nawet nie, nie będę zamierzała na to, nie, nie zamierzam na to odpowiadać i, i tyle. Słabo, że to dostało tylko tako, takie promo.
Nie, ona wiesz, od razu mnie zaatakowała. Czemu Maszy nie poruszysz tematu?
Co tam sylwester?
Jeszcze co?
Lalunę?
Oj, nie mów tak.
Bardzo brzydko.
Bardzo brzydko.
Nie mogę tak powiedzieć.
Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Spoko, Sylwek, ja mogę być konfidentem.
Tak? Ty się ro- zrobisz szpagat?
Na urząd skarbowy, do U O K I K, wszędzie gdzie tylko trzeba.
Okej, dobra. Czyli jest ziomek od szpagatu. <laughs> Ale historia czapki jest taka, że tą czapeczkę na moje urodziny dał mi mój pierwszy trener Różal. I ona z tyłu tutaj ma, e, znaczy z przodu, e, swarzycę e, słowiańską. I mi taki prezent dał, ja się bardzo cieszyłem, że pamiętał i... Bo wiesz, w takim wieku jak ja jestem, to już tak nie dostaję prezentów na urodziny. A on właśnie pamiętał i mi dał. Dlatego mam sentyment do tej czapeczki. Hej, pan?
Nie wiem, kurwa, z tym łbem jebanym nigdy w życiu bym nie rozmawiał.
Tomeczkowi.
Tejfon udzielił więcej wywiadów niż ty.
No bo mi się nie chce gadać.
Ej, to dawaj poddym z Tomeczkiem.
Nie, niech spierdala.
Ostro.
Który nie płaci. Nie
Tak.
Serio, no to jest pies Murańskich.
ma umowy z tobą.
Wardęga, bo mnie cały czas pytają, ile ty mi płacisz.
Pies Murańskich. Ten Fight Sport, tam. Kasia to jest moja pierwsza miłość. No. Pamiętasz, jak pojechaliśmy na Mazury? Ta, ta wycieczka szkolna?
Co ty w ogóle gadasz?
W liceum. W trzeciej klasie liceum.
Przecież ty nawet do liceum nie chodziłeś.
Chodziłem.
Tak?
Z tobą.
A zdałeś?
Zdałem.
Jak napisałeś maturę?
Dobrze.
A jakie przedmioty pisałeś na maturze?
Polski, angielski, historia. Yy, rozszerzona.
A matematyki nie pisałeś?
Matematykę też, ale nie chcę o tym mówić. trzydzieści dziewięć procent.
Ja maturę na sto procent zdałam.
Z maty?
Mhm.
Nie, ogólnie nie wiem, jak wygląda matura w Polsce, ja w Hiszpanii mieszkałem, ale tam też za dużo nie wiem.
I tam też nie zdałeś.
<laughs>
Mam gaz pieprzowy.
Wszystkiego dobrego. Mój zapowiadany materiał odnośnie Fagaty pojawi się jutro. Lada moment Fame M M A. Przypominam o moim reflinku. Kupując przez niego macie szansę wygrać rękawice z podpisami zawodników. Jeśli uda się pobić liczbę ponad trzydziestu tysięcy reflinków, przygotuję niespodziankę i zaproszę na biwak do lasu wybraną przez Was influencerkę, która w nocy przy ognisku odpowie nam na zadane przez Was pytania. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha nie gryzie, Wataha to plan C.